Brum, tarara, brum, tarara. Jedzie traktor i kopara, za nią pędzi autobusik, gna za szybko, choć nie musi. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum. Wóz strażacki pełną parą sunie wartko za śmieciarą. Wyje bardzo głośno, bo się zapaliła trawa w lesie. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum. Wóz strażacki pełną parą sunie wartko za śmieciarą. Wyje bardzo głośno, bo się zapaliła trawa w lesie. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum. Policyjny samochodzik gna do przodu, nic nie szkodzi. Tam na autostradzie w dali goni przecież dwóch wandali. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum. Traktor ma wielkie przyczepy, pełne marchwi, kalarepy. Będą jadły kurki, świnki, żeby miały witaminki. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum. Autostrada, przecież wiecie, to jest miejsce, gdzie znajdziecie samochodów bardzo dużo, które warczą, które kurzą. Jadą, jadą, brum, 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 jadą. Jadą, jadą, brum, brum, brum.